Witajcie! Jak widzicie po tytule, zostałam zaproszona na festiwal jeździecki i dostałam okazję jazdy na dwóch czempionach. Jednego z nich widzicie za mną, jest już przygotowany na jazdę. Jak widzicie, ma już koreczki. Ja jeszcze chcę wspomnieć, że fity i sprzęty, jakie tu zobaczycie, są dostępne na miejscu tego festiwalu, są ułożone na straganach i jest nawet możliwość ich wygrania za zajęcie dobrego miejsca w ujeżdżeniu. Jazdy na tych dwóch rumakach odbędą się na czworoboksie. Mój chłopak specjalnie ze mną tu przyjechał, aby to nagrać, ale najpierw ogarnę Karmela. Rozgrzewkę zaczęliśmy od wstępu wokół czworoboksu. Mówiąc szczerze, dziwnie się czuję z faktem, że dokładnie w tym miejscu jeszcze trzy lata temu zaczynałam jeździć konno, a dziś trenuję na czempionie w czworoboksie.
Ten kasztanowy Arab to inaczej Santiago, który został pierwszym arabskim czempionem skokowym na Jorviku. Był wyśmienitym skokowcem. Pamiętam, jak w podstawówce oglądałam jego przejazdy na Jorvik i Tubie. Jest to koń, który ma charakter i umiejętności do skoku. Wiele jeźdźców sobie go zachwala. Niestety w dwa tysiące czternastym roku miał ciężki wypadek i nabawił się poważnej kontuzji, która zakończyła jego karierę skokową i przeszedł na emeryturę pięć lat wcześniej niż planowano. Po dziś dzień żaden inny koń nie podbija jego świetnych skokowych akcji. Niestety ta kontuzja sprawiła, że Santiago, inaczej mówi się na niego też po prostu Karmel, nie może już skakać, jedynie dopuszczone są drągi, dlatego też jeździmy sobie po czworoboksie. Jeśli chodzi o moje wrażenia, to jest on bardzo harmonijny i świetnie pompuje w galopie. Myślałam, że będzie trudniejszym koniem, ale totalnie się myliłam. Jedynie ciężko było mi opanować jego tempo, bo jest bardzo do przodu. Zdziwiło mnie to, jak łatwo przychodzi mu zrozumienie jeźdźca i na niego się wsiada i on doskonale wie, co ma robić. Czuć, że jest zawodowo wyszkolony i nie da się oprzeć jego olimpijskimi chodami.
Kolejny koń to Oktopus, który rok temu zadebiutował w ujeżdżeniu, ma dobre rokowania i jest wschodzącą gwiazdą na Jorviku. Ma on pięć lat i jest typowym ujeżdżeniowcem. Mój chłopak na nim trenuje i z tego, co mi mówił, to ten koń zamienia się dosłownie w łabędzia, kiedy są już na czworoboksie. Przez to, że jest młodym koniem, to ma swoje wybryki i ten przejazd był pilnowany przez mojego chłopaka, który mi mówił co i jak. Nie obyło się bez jego dębowań i psikusów, ale spokojnie, nic mi się nie stało. Oktopus często robi to specjalnie i nie ma intencji, aby jeźdźca udupić. To jest jego sposób na przetestowanie człowieka i sprawdzenia, na ile może sobie pozwolić. Jeździło mi się na nim strasznie niewygodnie, często wybijało mnie z rytmu. Natomiast bardzo ładnie prowadził się w czworoboksie, pomijając te jego wybryki. Ogólnie jest koniem przyjaznym i towarzyskim, jak widać na nagraniu też ciekawskim. Zdecydowanie jest trudniejszy niż Karmel, ale warto, abym zaznaczyła, że przed nim jest jeszcze długa droga.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Wybraliśmy się na spacer, by zwiedzić okolice festiwalu. Jak co roku panoszy się tutaj mnóstwo jeźdźców.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Udało się też załapać trening jednej z zawodniczek konkursu, potem udaliśmy się na wspólny piknik i tak spędziliśmy resztę dnia.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no.
Jest praktycznie pierwsza w nocy, ja chciałam jeszcze dograć końcówkę tego filmu. Odebrałam dziś paczkę z nowym jedzeniem dla Szarka. Wszystkie informacje macie dostępne w opisie. Na jednym z ostatnich filmów mówiłam, że zamówiłam nową dostawę i to jest właśnie ta paczka, w której jest nowa baza pod dietę Szarka, pomarańczowa Performance, która jest przeznaczona na cięższe treningi. Do tego jeszcze przyszła mi druga baza, znowu zielona, dobrana pod rasę Szarka, czyli dla koni belgijskich, gorącokrwistych i jest ona już bardziej z suplementami i na takie konie sportowe. Bananowe smaczki ostatnio się już skończyły, ale mam jeszcze dwa opakowania zupełnie innych smaczków. Kupiłam je w upadku gubernatora, nagrałam z tego vloga i obiecałam Wam pokazać te smaczki i to właśnie one. Jedna jest taka zielona, wspomagająca zdrowie konia, a druga taka bordowa ze smaczkami, które bardziej są jako nagroda i takie dla smaku. Vlogi z festiwalu jeździeckiego na pewno się jeszcze pojawią i ja dziękuję za obejrzenie tego vloga i zachęcam do wpadnięcia na mój Instagram. Cześć!